Na Kujawach i Pomorzu trwa kampania edukacyjna Ostatni dzwonek, promująca szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. Na pytanie, dlaczego twierdzenia o nieskuteczności szczepień przeciw COVID dziewiętnaście są groźne, odpowiada profesor medycyny Małgorzata Tafil-Klawe z Collegium Medicum U M K w Toruniu.
Groźne są dlatego, że może ktoś w to uwierzyć, natomiast bardzo wiele osób, bardzo wiele autorytetów medycznych podpisało się pod tymi szczepionkami. To nie jest tak, że szczepionka się pojawiła wczoraj. Pracowano nad nią od wielu lat, a intensyfikacja tej pracy nastąpiła w sytuacji, kiedy, która tego wymagała i która zmusiła do tego, żeby jak najszybciej dostarczyć narzędzia, czy dostarczyć oręża, mówiąc już tak bardziej militarnie, w walce z pandemią. Dlatego myślę, że te opinie są groźne, dlatego że ktoś, tak jak powiedziałam na początku, ktoś może w nie uwierzyć i jeszcze może je rozpowszechniać dalej. Natomiast należy je oczywiście ignorować, bo przecież no, nikt by się nie podpisał, żaden autorytet medyczny nie podpisałby się pod szczepionką, która nie jest sprawdzona i która nie jest mm, przebadana na tyle mm, dokładnie, że można ją uznać za bezpieczną.
Kampania Ostatni dzwonek jest współfinansowana z Europejskiego Funduszu Społecznego. Do udziału w kampanii zaprasza marszałek województwa Piotr Całbecki.